Dzień dobry, dzień dobry. To jaka to jest, Gieniu, rodzaj wierzby?
Łozina.
Wierzba łozina, która, słuchajcie, ona wyrasta z kołków. Widzicie? Ona z kawałek tylko wystarczy jej wsadzić do ziemi, ona rośnie. Tutaj mamy, ja też mam bobra, tak oczywiście, bo tamten to jest przy moich dębach. A tu ja mam swojego bobra, bo tam mam przecież starorzecze Bugów za płotem, tak? Bób idzie sobie tędy. O, jak to bób. No i tam mam też łabędzie. Proszę Państwa, parkę pięknych łabędzi. <laughs> Także, ja mówię, tu już robotę robi, bo tam u sąsiada widzę poprzycinał. U mnie to jeszcze, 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 jeszcze sporo zostawił. Także ja wezmę trochę i zaniosę tam, gdzie są dęby. To czyli jak urosną wierzby, to bób będzie jadł wierzby, a nie dęby. A tam po drugiej stronie ulicy mamy sarenek. Czy są? Słuchajcie, jest tak dużo kleszczy, że naprawdę trzeba będzie się wszystkim psikać. Taki pasożyt, tak z daleka to nie widać, ten telefon nie ujmuje. Aha, tu są moje dęby posadzone, słuchajcie. Razik. Oj, poczekaj. O, jest całe aleje dębów będą. <laughs> Pszczoły latały się, obleciały, wypróżniły. Ty, jak przyjdzie jakieś zimno teraz, to będzie normalnie Meksyk. Jak to wszystko już zaczyna, wiesz, puszczać, nie? O.
Nie, jest ciepło.
A one co tam kombinują, co?
No ja nie wiem właśnie.
Tak jakoś się nerwowo zajmują, zachowują, co? Jaki zasrany ten lotek. Jutro trzeba im to wyczyścić.
A.
Wyciągnąć. To się może podgrzewają. Bibit. Słuchajcie, mamy świder. Idziemy robić dziury i sadzić dęby. Tu jest tak, wesołe towarzystwo, tak, proszę Państwa. Bibi, Bibi, daj głos. Daj, pokaż, jak ty mówisz, pokaż. Teraz to wstydzi się? Wstydzisz? Nie, nie wstydzisz się. No to powiedz, jak robisz. Jak wołasz z daleka, pokaż. Izabelka nie jest taka krzykata. Ty jesteś tutaj naczelny. Przewodniczący tego podwórka. Bibit. <laughs> Kochani, dzisiejszy dzień to się tak zaczął, że posadziłam u siebie 20 parę dębów z Gieniem. A tutaj dla bobra posadziliśmy z 200 albo z 300 Witek, z których wyrosną wierzby.
Uj, no.
Żeby miał, tak, gałązek tutaj.
Gałązek.
Wy tego nie widać, ale wam pokażę. Tu wszędzie są aleje, tak? Tu jest taka witka.
Tam większe pokazuj, bo to lepiej widać.
Tak, tam są, tamte są moje tutaj, no, nasadziłam. Naciapałam, o. O. Słuchajcie, to jest takie, o. Mamy zagadkę na dzisiaj. Macie bobra, co z tym bobrem zrobić, tak? A. Zabić bobra. B. Wystraszyć bobra. <laughs> 3. Nakarmić bobra. A 4, no nie wiem, nasadzić mu, znaczy no nakarmić to nasadzić mu drzew. No a kto ma czwartą odpowiedź, to niech powie, co tu zrobić, żeby ochronić te dęby, bo bóbr to jedzie z tymi dębami, słuchajcie, to szok. Zostawia tylko te kikuty. No. A tu jest już moja dębownia. Jeszcze ich nie widać, bo są małe, bo nie dorastają, bo bober je zjada. Słuchajcie, o. To takie maluszki jeszcze jutro powykopuję. Ale tu na przykład już są powalone, tak pojedzone. Zobaczcie, o. Tu boberek, o. Już młode dębiki załatwił. Tu zrobiłam mu siateczkę. I tak po troszeczku je za taką siateczką, żeby one mogły być wolne. O, tu też mi już kawałek zarąbał. Tak to robię. Tam też. No sporo też. Ile, słuchaj, ratuję dębów, tyle wierzb sadzę. No to jeszcze muszę ich podratować. Tu też.
Dużo więcej jest.
Dużo więcej będzie wierzb? No i dobrze.
Nie.
Jeszcze jutro przywieziemy wierzby od nas. Josika, co to? Bo to trzeba wiedzieć, że z gałęzi wyrasta co? Wyrasta. Geniu, ty masz tą naukę, podziel się z nią. No poczekaj, no Geniu, jak to wyrasta? Kto wyrasta z...
Z wierzba i osika.
A z owocu musi wszystko inne rosnąć?
Dom z żołędzia, z kasztana, kasztan.
Aha.
Z nasiona.
Tam, gdzie są owoce.
Tak.
Drzewo, które owocują.
Tak.
A lipa?
Lipa też z nasienia.
Gałęzi odrośnie.
Z korzenia nie bardzo.
A.
Z nasiona ma.
Dobra, bierzemy sznurek i lecimy. Słuchajcie, tu jest bobrownia.
No dobra, to ja palę.
Pal sobie. Ja mniej jak najmniej palić. Słuchaj. O, tu też trzeba tego dęba albo go zabezpieczyć, albo no bober go załatwi. Zobaczymy. Dajmy też coś dla bobra, tak? <laughs> Zostawmy. Byle, że przez siatkę nie przychodziła, to jest piękne miejsce. Co? Aha. Także A tam już są zabezpieczone <laughs> siatkami. To jest taki jeden ładny młody. Zabrać go trzeba. Czy to nie jest dąb? A nie, to jakieś szpiczaste jest.
To jest drzewo owocowe, a to jest dom.
Kolczaste.
O, o tego nie.
Kalina. A tego zabierzemy?
No,
A ten to stoi na drodze.
no. Dobrze, że tu jak jechałeś, to nie złamała się.
No. Ja są elastyczne. Dobra. Także. A jakie ładne niebo. No przecież to jest niemożliwe, że to jest, słuchajcie, styczeń, tak? Żeby tak styczeń wyglądał. Gdzie jest ta woda? Która ma zlecieć, tak?
Gdzie jest śnieg?
No, nic nie ma. A z wodą to będzie jakiś problem. Myślę, trzeba będzie wszystko nawadniać. Dlatego ludzie powinni nauczyć się szanować wodę. Nie lać jej tysiącami litrów. Szanować. Jesteśmy w cerkwi. Idę po pozwolenie, żeby wykopać dęby i zasadzić wierzby. O, to w zakonie jesteśmy. Dobra, dawaj. Kąpiele oczyszczające po zimie, proszę Państwa. Ciepło. Później do rzeki zimnej. I to zaczyna działać, tak jak energia się łączą. Ciepło z zimnym, jak się łączy, to dopiero zaczyna działać. Nie ma tak.
Bo działa to tak.
No. Tam mamy ten dęb kościelny, tak? Co ja chciałam powiedzieć, tam jest dużo tych świecidełek, różańców. Tam ludzie chodzą i proszą o różne rzeczy. Tu mamy dwa dęby, tylko że one są już zagrodzone taką metalową kratką siatką przed bobrem. Bo niestety poszłam do mojego dębu i tak mi przykro było, że bób, no bób też musi jeść, tak? No ale wszystkie te młode dęby pokosił. Także idę zaraz po materiał potrzebny mi do ochrony tych dębów i zaraz będę robić. A te są ładne. A ule. Zobacz, tu jest jeden, zobacz ile tu jest dębów. 1, 2, 3, 4. To są całe te, a tam są trzy nawet przy sobie. Wiesz. Ale tu siatki nie ma, tylko jakieś, co to jest? Co?
I zapierdolę.
Cii, czekaj, nie. A ktoś ukradł chyba siatkę. To aż dziwne, nie? Ostatnim razem była. No ale do takiego dużego drzewna, tego dębu to chyba Bóg nie ruszy. Co? A gniazdeczko? Ptasie gniazdko.
Tam się będzie nakładali.
O. No ukradli całą siatkę, przecież ostatnim razem była ta siatka, jak byliśmy z Kaśką. O jas. A to nie, ja to nie rozumiem tych ludzi, wiesz?
To kur...
No.
Nie, nie, nie.
Mogę nie przeklinać. Dobra. Dobra. Tu jest, bo... O, zaraz się... Słuchajcie, tu mamy tak, bobrownię. Tak zwaną. Łele, Perun, proszę was.
Tam to
Tak, widzę norę. Tam się woda rusza. Tu jest jedna, tu jest druga. Ty, tu jest chyba więcej.
one, wiesz, one mają kilka.
A one mają kilka dziur. No. A nie, on nie jest taki aż ogromny, tak? No i zobacz, i teraz ci mówię, jak to działa, tak? Wedle tego ludowego przekazu, czy, znaczy, bo oni nie mówią na to rytuały, tak? Że drzewo musi jeszcze być żywe, rosnąć przy ziemi, znaczy rosnąć i jedna ramię musi dotykać ziemi. Także... Co? No to nieważne, czy to jest wierzba, czy to jest wierzba. O, już, już, już. Trzeba przejść pod. Tutaj. I to najlepiej 3 razy, słuchajcie. 3, 7 i 9. Dlaczego? No 3 to są taka magiczna cyfra. 7 tym bardziej, a 9 to jest jak uniwersum, jak to mówi, wszechświat. Co wy robicie, dzieciaki? Także tak jak powiedziałam. 3 razy, żeby została zabrana wszystka zła energia. Przechodzimy pod. Idziemy. Ja tu pierwsza robię próbę. Tak. W ogóle muszę to sfotografować, bo obiecałam dziewczynom, że pokażę mniej więcej, jak to wygląda.
Wysoko
Słuchajcie, tu jest bober, <laughs> robota bobra. Te bobry są niesamowite. Zobacz, jak w las, co?
No.
No. A gdzie tu jest? A tam, stamtąd przychodzi, z wody. Ale tam widzę, że zobacz, pozakładali na drzewa plastikowe obręcze.
A tutaj zobacz, jak wysoko, widzisz, zostawał.
O, ty, on jest niesamowity ten bober, zobacz. O, słuchajcie. O, widzisz, a tutaj ludzie, wiesz,
Widzisz, ścieżka, zobacz, o.
O, ścieżka bobrowa, o. To jest ścieżka bobra. Bober tu morduje drzewa.
Katuje.
<laughs> Tak. Teraz pójdziemy do moich dębów, bo niestety moje dęby też chlastał. Także widzisz. A widzisz, że jakiś plastik, troszkę plastiku kładą i on zostawia te drzewa. W spokoju. Tu mamy starorzecze Bugu. U mnie za płotem.
Tam są w brzegu te.
Co? Bo będzie tutaj też. A widzisz, że mają plastik założyli? Gdzie są domki bobrów?
No zobacz, w brzegu. Tam
Po drugiej stronie?
No, po drugiej stronie.
Tyle ta woda tu stoi.
No i tutaj wiosną tylko
A, nie pijcie tej brudnej wody. To oni mają tam pod korzeniami, nie?
No.
Także ludzie chronią drzewa przed bobrem.
No zobacz, jakie tam od brzegu. No, są.
Aha. Ty, tutaj jest cała jedna wielka bobrownia.
Ty, ale tutaj.
Bo tu wilków nie ma niczego, kto mógłby przeszkodzić.
A jak się wejdzie?